No jak tam, Madziu, po sesji?
Cudownie. To było, to były cudowne dwie godziny. Nie spodziewałam się naprawdę zobaczyć tak dużo piękna w samej sobie. Jestem bardzo wdzięczna Asi, fotografce, ponieważ dała mi szansę zobaczyć właśnie inną mnie i bardzo mi się ten obraz podoba. Było to cudowne przeżycie, cudowne, cudowne doświadczenie, cudowny czas dla mnie. Czułam się bardzo zaopiekowana, czułam się bardzo bezpiecznie i te zdjęcia, które mi pokazywała Asia w międzyczasie na, na, na aparacie, pokazały mi coś, czego wcześniej w sobie nie widziałam, więc jestem wdzięczna i bardzo, bardzo dziękuję za to.
Pole. I po. Polecam.
Za jakiś czas mam nadzieję, że znowu będę miała szansę, mam nadzieję, że na, na moje czterdzieste urodziny znowu się umówić z Asią, a Wam wszystkim gorąco polecam Asię, bo naprawdę jest to cudowny czas, cudowne, cudowne spędzone dwie godziny, ale tak naprawdę pamiątka na całe życie, żebyśmy zobaczyły, ile piękna jest w nas.